Hej, cześć, witajcie moi drodzy, witam was Oskar Play P S cztery, kolejny odcinek Rocket League Random Ranked. Dzisiaj nietypowo, bowiem przygotowałem dla was trzy kustomizacje aut, trzy e, autka e, nie z dodatku, a ze skrzynek X-Devil, Takumi oraz Dominus. E, tak jak dobrze wiecie, bądź nie, na streamie wylosowałem sobie po dwa Dominusy, dwa Takumi i dwa X-Devile, to też, to też dzisiaj sobie nimi zagramy i przedstawię wam te owe produkcje studia Psyonix. Moi drodzy, bez zbędnego przedłużania zaczynamy, gramy sobie dzisiaj jedynki, rankiedziki, Shooting Star trzy. Mam nadzieję, że dzisiaj wbijemy czwórkę. No to co? Zapraszam! To co, moi drodzy, zaczynamy. Na pierwszy ogień Takumi R X T wraz z boostem Trinity oraz Chakramami. Zobaczymy, jak to będzie. Przypominam, Shooting Star trzy, gramy na tym poziomie. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie nam się trafił P C, który uważa, że konsola jest lepsza od P C ta, ale gra na P C, więc ciekawe, ciekawe. Nie wiem, co to miało na, na celu, ale, ale konsola lepsza niż P C, no trzeba przyznać. No, na razie obroniliśmy. jeden zero. Boost Trinity prezentuje się ładnie. Będę go próbował sprzedać za trzy, może za trzy, może dwa klucze. Jeśli ktoś tam się będzie targował. I mam też w planach oczywiście shit. Mam też w planach e, sprzedanie Takumi, X-Devila oraz Dominusa G T, tych drugich aut, które wylosowałem, prawda, po dwie sztuki na openingu. E, chciałbym je po prostu sprzedać za klucze i zrobić z tego kolejny opening, tak? Być może giveaway, być może nie, nie mam pojęcia. Zobaczymy, co nam wpadnie. Dobra. Będzie to odcinek bardziej zmontowany, bo nie mam zamiaru was tutaj trzymać przez dwadzieścia minut w Rockecie, grając tylko jedynki, bo tylko na jedynkach się dzisiaj skupimy w tym random rankedzie. No i zobaczymy, jak to będzie, no. Zobaczymy, jakim autem nam najlepiej pójdzie i prawdopodobnie pójdzie nam najlepiej Dominusem, bo, bo nim najdłużej grałem, ale, ale zobaczymy. A, chciałem coś wam powiedzieć jeszcze. Kurczę, co to było? O shit, jestem ślepy. Chciałem wam po... A właśnie, ci, którzy tak dokładnie śledzą kanał, mogli pewnie... Aha, ci, którzy dokładnie śledzą kanał, mogli pewnie zauważyć, że weszły do użycia, weszły w użycie miniaturki. Są już prawie pod każdym filmem. Przy każdym filmie zrąbałem to, mogło być tam wcześniej trzy jeden. E, prawie pod każdym filmem, do każdego filmu jest wrzucona miniaturka prezentująca to, co, e, to, co dzieje się na, na materiale, w materiale, który montuję bądź nie.
Myślę, że będzie to łat-, łatwiejsze przemieszczanie się po kanale, a też pomyślałem, że skoro już te dwieście subskrypcji jest, to do czegoś to zobowiązuje i tak dalej, i tak dalej. E, więc takie owe miniaturki w-, e, wrzuciłem i po prostu wykombinowałem. Dobra, trzy. Jezus, męczę się trochę z tym gościem. Chociaż on wcale taki dobry nie jest, bo robi głupie błędy. Także tak, o openingu powiedziałem, o kluczach powiedziałem, e, powiedziałem również o miniaturkach. E, planuję też, e, wczoraj myślałem właśnie, nagrywam to w sobotę, myślałem od cztery. E, myślałem nad serią z Minecrafta, e, drugi sezon, usunąłbym tamte poprzednie odcinki a, z sezonu drugiego, mm, zatytułowane reaktywacja i kopanie, nagrywanie, komentowanie, czy coś ten deseń, bo po prostu usunąłem świat, bo wyszło dużo nowych opcji i po prostu tych nowych opcji z update'u tam nie ma w tym świecie, który tam zrobiłem. E, to też, e, będziemy robić nowy świat, tak przynajmniej myślę, jeśli by wam, by wam pasowało. E, bo no, właśnie ostatnio, kurczę, pomyślałem, że kanał powinien być zostać, powinien być tworzony właśnie z ludźmi, którzy go oglądają, tak, a nie, że tylko twórca narzuca to, co będą oglądać i to, co będzie się dziać na materiałach. I właśnie dlatego te openingi, dlatego ten giveaway. Piszecie mi, co chcecie, ja wam to daję, no i jest komunikacja, tak? Też z wami rozmawiam na streamach i tak dalej. Także myślę, że to jest ok. To wolałem już nie skakać, bo mi nie trafił pewnie. No ale on mi trafi. Mogłem zaryzykować, kurczę, bo on miał boosta. Dobra. Chyba wszystko, co chciałem <laughs> powiedzieć, powiedziałem. A zaczynamy montowanie materiałów w takim razie, bo te, tych pierwszych chwil tutaj nie będę montował, bo są ważne, bardzo ważne information. Także jedziemy. Łocie, jedziemy z tym Takumi. W końcu coś trzeba pokazać gościowi. Chociaż i tak uważa, że konsola jest lepsza, no to... Dobra, pięć. Dobra, dwie minuty, no. W sto osiemdziesiąt sekund dziewięć bramek to daje bramkę na dwadzieścia sekund, no. Częstotliwość jest niezła. No ale na jedynkach to zazwyczaj jest, że pada jakieś piętnaście szesnaście bramek w meczu. Jeden błąd zostanie wykorzystany, od razu jest bramka. A też jedynek grać nie, nie lubię, no właśnie. A coś czuję, że przegram ten mecz. Że tak, że tak przedstawię swoją wiarę w siebie, bo robię głupie błędy. O, prawie teraz zrobiłem znowu. Zabrał mi boosta koleś. Dobra, dobrze to wybiłem chociaż, no ale zabrał mi boosta, no właśnie o to chodzi. No właśnie, i o to chodzi. Takie właśnie głupie bramki tracę. No nie mam boosta, wyjeżdżam do przodu bez sensu. No, nie obronisz tego. Aha, obronił.
Kurczę, no i właśnie. Prawie brama, ale dobra, nie ma. Kurczę, taki ładny strzał mi wyszedł. A ten koleś to obronił. Okiwałem go bez boosta. Aha, świetny strzał, Oskar. Kurczę. Ale to zrąbałem teraz. Nie mówcie mi, że brama, bo się wkurzę. Dobra, trzeba coś strzelić. Aha. Nie, to, to auto jest za, za, za krótkie jak dla mnie. O Jezus. Jesteśmy prawdopodobnie świadkami przegranej pierwszego meczu w wykonaniu Takumi. Mam nadzieję, że z X-Devilem i z Dominusem będzie lepiej. Bowiem to są takie auta, z którymi jestem tak trochę bardziej związany. Chociaż z X-Devilem też nie grałem za dużo. O ile w ogóle grałem. Nie ma. Dobra, siedem do pięciu przegrywamy pierwszy mecz. Zobaczymy jaka ranga, bo nie sądzę, żeby to był chociaż Shooting Star. Myślę, że to był Challenger Elite albo Rising Star. Jeśli będzie wyżej, to się zdziwię. No i uwaga. Challenger Elite, no. Dokładnie tak jak mówiłem. Moi drodzy, w takim razie przechodzimy do drugiego, miejmy nadzieję, lepszego meczu. Druga próba wygrania pojedynku jeden na jeden przypadła na X-Devila M K dwa. Lightning Wheels. Co my tu jeszcze mamy? Chyba już nic. Boost jest po prostu z Rocketa. Żadnego ze skrzynek nie mamy. Także tylko ze skrzynek mamy X-Devila i Lightning Wheelsy. Tak trochę nieogarnięta gra z naszej strony. Ale ma petę chłopak. Ale ma. Ale ma, kurczę. No, to mnie zadziwił tym pierwszym strzałem, to naprawdę. Gdzieś ze stuwa poszła. Dobra, piłka jest na naszą korzyść. Chociaż będzie ją chyba brał. No właśnie, bez boosta. Koleś bez boosta kontra koleś z boostem, to prawdopodobnie wygra koleś bez boosta, bo ten gość, co ma boosta, to obawia się właśnie, że ten bez boosta mu zabierze tą piłkę, kurczę, i potem mu nie wychodzą zagrania. A, źle to zrobiłem. Jeszcze wziął mi boosta chłopak. Ale dobra, nie ma bramy. Coś czuję, że tym X-Devilem mi pójdzie o wiele lepiej niż Takumi, bo to są moje rozmiary auta. Moje rozmiary auta i... No właśnie. Aha, świetny strzał. Bardzo mocny. Tak jak wcześniej. Cyk. Ojej, oj. Źle, źle, źle. Nie ma. Oj, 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 oj. Nie tak chciałem.
Pójdzie peta? A nie, to musi siąść, kurczę, jednak tym autem. Myślałem, że za każdym razem będzie... Aj, będzie siadał mocny strzał. Super, Oskar, dobrze ci poszło. Naprawdę jest forma. <laughs> Nie no, nowe auta to też się muszę przyzwyczaić do niektórych hitboxów, ale... Ale nie jest najgorzej, jak na moje pierwsze spotkania z, tym, z tymi autami. Tak nubiasto gram, że szok po prostu. Dobra, trzy, ale powinien dać forfeita już. Tak mi się wydaje? Da czy nie da? Nie da jeszcze. Jeszcze się trzyma, jeszcze walczy. Przecież ja za moją grę już powinien forfeit, powinienem forfeita dać, bo to co ja robię tutaj to... Dobra, trzy jeden. Dobra, piłka jest tam, ja jestem tutaj, to jest buścik. O kurczę. Dobra. Pomylił się, też robi głupie błędy jak ja. Mhm. Nie no, okej, no. Ale jak on to wygra, to ja nie wiem, co ja zrobię. Ale bez ryzyka nie ma zabawy, no. Po to, po to zmieniam te auta, żeby był jakiś fan z tego. A nie, że po prostu suchy odcinek, bo gram najlepszym autem i, naj, i mi najlepiej nim idzie. Żeby też, żeby też, też było coś nowego. Aha. Właśnie o, te, <laughs> o takie błędy mi chodzi. trzy do trzech. Wyrównał w minutę. Jezus, jak to auto się wolno rozpędza. To jest porażka. Dobra, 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 dobra. No i co? Jest! O to chodzi! No, to mi się spodobało. Naprawdę, akcja marzenie na końcu. Będzie co rozpamiętywać w odcinkach. Naprawdę ładna akcja na końcu mi wyszła. To już był Rising Star, także podnosimy poziom, moi drodzy. Czas na Dominusa G T w trzecim meczu jeden na jeden. Aktualny bilans wygranych i przegranych jest na poziomie jeden do jednego. Teraz Dominus chroni honoru naszego i, i gramy, żeby wygrać w tym meczu i żeby bilans w tym odcinku był na plus. Oczywiście na plus wygranych. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Akcja marzenie z poprzedniego meczu daje nam nadzieję na to, że będzie ładnie, że będzie fajnie, że będzie fajne widowisko w tym meczu. Bo już, już się ogarnąłem ze strzelaniem bramek chyba. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Gdzie jest koleś? Tam. Chociaż go nie widziałem, ale... Dobra. Aj, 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 źle. Kurczę, ten Dominus jest taki masywny. I wkurza mnie chyba powoli ten dźwięk tego boosta, kurczę. Pixel Fire, Pixel Fire na sprzedanie. <laughs> Także kto będzie chciał Pixel Fire, niech pisze. No nie, nie wziąłem boosta, no i to jest mój głupi błąd. Dobra. Na razie jesteśmy na minusie. Jeśli strzelimy dwie bramki, będziemy na plusie.
Ajajaj. Nie strzelisz to, chłopie. Dobra. To jest kolejny P C, Cheese Bomb. Wcześniej mieliśmy chłopaka z konsoli. Kurczę, ciężko się z nim gra, cholera. Agresywny jest strasznie. Dobra. Dobra, za kurczę, zaklinował się, nie wykorzystałem tego. Obroni to, spokojnie. Dobra, trzeba tam podjechać, bo to on będzie się bronił. Chociaż no może nie będzie się bronił, ale... Ja to jaki cwaniak. Aj, aj, aj. Nie no, dobrze gra, to już jest Shooting Star. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie Shooting Star. Ale zobaczymy, zobaczymy. Pozory mylą. I to często. Tym bardziej w Rockecie. Ajajaj, gdybym jeszcze mógł zrobić podwójny skok, ale dobra, no, nie trzeba. Nie trzeba go robić, jest jeden jeden. Żeby wyrównać bramki. Dobrze, i teraz wyrównaliśmy bramki, ale jesteśmy na plusie pod względem wygranych i przegranych. Ładna bramka z ostrego kąta mi wyszła, pół meczu. Zobaczymy, jak to będzie. Także myślę, że taka forma odcinków się Wam podoba. Będę tak jeszcze próbował zrobić jeszcze z dwójkami i z jednej, i z trójkami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jaki będzie odzew. dwa dwa. Kurczę, ale taka mocna piłka poszła. Dobra, jest. Wejdź. Kurczę, nie wejdzie, no. Cholera, byliśmy blisko bramy. To będzie strzelał, ale to źle zrobił oczywiście. Ale ja też źle zrobiłem, źle to wybiłem. Nie ma, ładnie to zrobił, ale... Nie, nie dla wojska Oskara. Brama. Musi być. No, jak nie teraz, to... To po drugim dotknięciu trzy dwa, minuta siedemnaście do końca. No walczymy, walczymy o tą drugą wygraną z rzędu. Jeżeli wyjść na plus. Kurczę, głupie błędy, ale on nie trafił. Dobrze, o to chodzi. Dobra, i teraz trzeba to przytrzymać, bo tutaj się nie ma co z nim cackać już. Kurczę, nie ma się co z nim cackać, a, a sam wjechałem w niego prosto. Kurczę, jaki fart. Obejrzyjmy to jeszcze raz, bo nie wiem, czy on by to trafił w ogóle.
Nie trafiłby. Słupek byłby. Słupek by był. Kurczę, remis, trzydzieści cztery sekundy do końca. Szybkiego kick-offa trzeba, trzeba umieć zrobić, niestety. No nie ma innego wyjścia. Dobra, jest szansa. Nie ma, nie, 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 ja już tego nie wyrwę, nie. On mi już tego nie wyrwie. Ja mu wyrwałem w ostatnich szesnastu sekundach, no żeby teraz tej bramki, kurczę, nie stracić. O, źle to zrobił. I to jak źle. I to się chyba zemści. Moi drodzy, w takim razie chyba wyszliśmy na plus nawet z bramkami. No ale jeszcze trzeba przetrwać te trzy sekundy. Znaczy no w sumie i tak wygraliśmy mecz, ale... Ale, ale żeby mieć na plus bilans bramkowy. Dobra, moi drodzy, super, bilans bramkowy na plus, G G, well played, what a game. Bilans bramkowy na plus, bilans zwycięstw i wygranych również na plus. Otrzymaliśmy małą kokardkę, dostaliśmy Division Up, wygraliśmy ze z Shooting Starem bodajże, tak, z Shooting Starem, moi drodzy, także wszystko uśmiechnęło się do nas, wszystko poszło po naszej myśli w tym trzecim meczu wygranym przez Dominusa G T. Moi drodzy, a ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że taka forma materiału wam się podoba i że się wam spodoba Dywizja czwarta wbita w Shooting Starze. Nic, tylko życzyć wam udanego tygodnia lub weekendu, zależy kiedy to oglądacie. No i co? Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mówił dla was Oskar Play P cztery. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie i cześć.